Matka przedziwna. Maryja jest córką Boga Ojca, matką wcielonego Syna Bożego i oblubienicą Ducha Świętego. Przedziwna tajemnica Bożej łaski. Słuchające serce Maryi uczy nas, jak żyć Słowem Bożym i ufnie wypełniać swoje powołanie. Prowadzi do miłości Ojca, wskazując na Syna, który działa wciąż na nowo w mocy Ducha Świętego. Królestwo Boże rozrasta się dynamicznie, mimo iż rozpoczyna się od drobnego ziarnka gorczycy, pokornego fiat. Bóg czyni wielkie rzeczy, gdy naśladujemy Maryjne niech mi się stanie, nawet w drobnych sytuacjach naszego życia.
Maryja jest zawsze w awangardzie ludzkości. Zapowiedziana jako niewiasta, która zwycięży szatana, jako dziewica, która pocznie Syna Bożego. To ona staje się pierwszą osobą od upadku Ewy, mającą wyjątkowego i niepowtarzalnego rodzaju związek z Bogiem. Ona niańczy Chrystusa, niemowlę w Betlejem, ona współcierpi z Chrystusem w Jerozolimie. Teraz przez swoje wniebowzięcie kroczy przodem wraz ze swoim Synem, który przygotował nam miejsce w raju. Uczestniczy w chwale swego Syna, panuje z Nim, opiekuje się wspólnotą Kościoła w ciągu dziejów i wstawia się za nami u Niego. Czy moje serce tęskni za Królestwem Niebieskim?
Gdy rozważamy głębię wiary Maryi, bardzo pomaga nam w tym ewangeliczny opis wesela w Kanie. Kiedy zabrakło wina, Maryja mogła szukać jakiegoś czysto ludzkiego wyjścia z tej sytuacji, a przecież bez wahania zwraca się do Jezusa. Nie mają już wina.
Bóg tworzy ideał, z pomocą którego będzie teraz oddziaływać na człowieka. Ten ideał wygląda tak, jak wyśpiewujemy w nieszporach przed Niepokalanym Poczęciem. Wszystka piękna jesteś, Maryjo, i zmazy pierworodnej nie masz w tobie. Nawet szaty twoje jasne są jak śnieg, a oblicze twoje jak słońce. Człowiek musiał mieć taki ideał, by mógł uwierzyć, że straszliwy koszmar życia ludzkiego nie jest zjawiskiem trwałym.